Marianna Góralska. Samotna wierzba. Jak samotna wierzba przy drodze w płacz ubrane sny miewam. Ulotne były to chwile, nim odszedłeś. Jak czarny kot prężący swój grzbiet przyniosłeś mi dni smutkiem podparte. Niech deszcz pada. Kwiaty od ciebie dawno zwiędły. Nadzieja na uśmiech coraz bledsza. Usycham i ja więdnę. Czytał Bogdan Dmowski.